Tak? Nagrywasz już mnie?
Tak.
Cześć, z tej strony Yarpenn. Witajcie w trzecim dniu na La Gomerze. Opuściliśmy hotel i po serpentynach wjeżdżamy na górę, przejeżdżamy na północną część wyspy do Valle Hermoso. Tam będziemy z naszego przewodnika robili trasę numer 26, 13 km mniej więcej, 700 metrów przewyższeń. Z punktem takim fajnym, zamek Castillo del Mar. Według zdjęć, które widzieliśmy do tej pory, szykuje się najładniejszy zamek, jaki widzieliśmy do tej pory na Wyspach Kanaryjskich, a przypominam, jest to już nasza piąta wyspa, więc coś tam wiemy. A póki co parę ujęć, przebitek z drogi i przy okazji pokazuję Wam zapis GPS drogą, którą żeśmy jechali, żebyście w razie czego mogli też trafić. Aczkolwiek dróg tutaj jest niewiele, kręcą się, ale można dosyć łatwo trafić do takich większych miejsc po każdej stronie wyspy. To tyle. Tam w dole największy budynek to jest nasz hotel. Także już wjechaliśmy taki kawał drogi. Takie agreweszki co chwila, non stop. Góra, dół, góra, dół. Objeżdżamy jedną górkę, drugą, trzecią. I tu po prawej stronie nasze autko. Opel Astra Sport Wagon Turbo 1.4 silnik, ponad 100 koni, albo 120, albo 150, jakoś tak. Generalnie daje radę. <laughs> Ale całą wyspę przejeżdża się praktycznie na dwójce, trójce, czwórki. Jeszcze chyba nie włączyłem.
I La Palma.
Dokładnie, to kolejna wyspa, dosyć duża, tam jeszcze nas nie było, La Palma. Będzie seria. Jak dożyjemy.
To wysiadamy.
Wysiadamy. Helga już poleciała do przodu z podekscytowania, a ja sobie człapię powolutku na Mirador. I z tego, co widzieliśmy już wstępnie, widać zarówno wyspę La Palma, jak i El Hierro. Czyli pozostałe dwie wyspy, na których jeszcze nie byliśmy. Ale co się odwlecze, to nie uciecze. Jest i Mirador. Teraz jeszcze na platformę.
Ło, ale chłodzik, wam powiem, jest niezły. Jest 20 chyba 5 albo 6 kwietnia. I mamy tutaj jakieś 15 stopni. Tylko słoneczko ratuje sytuację, ale jak zawieje, to gęsia skórka na rękach. Jest i Mirador. Jest La Palma. Tam, nie wiem, czy tam coś.
Tam nic nie ma.
Tam nic nie ma. I tam mamy El Hierro. El Hierro jest dużo mniejsze. Przewodniku wysłali nas na parking, który od szlaku to i tak był kilka kilometrów oddalony. No i parking był pełny, więc zjechaliśmy na samo morze, no i tutaj jest puściutko. Idziemy właśnie <clears throat> do tego zamku Castillo del Mar i potem wchodzimy na ten 13-kilometrowy szlak. Po jakim niebezpiecznym szlaku trzeba przejść, żeby dojść w ogóle do tego zamku? Tutaj chyba w ogóle była droga, ale asfalt jest zrównany z ziemią. Chyba było oberwanie skał jakiś czas temu i trzeba iść właśnie po kamieniach. A możliwe, że była jakaś większa ulewa, sztorm, wiatry. No i skały spadły. A tam w tle na horyzoncie wulkan Teide, czyli widać stąd doskonale Teneryfę. A zamek jest chyba w trakcie przebudowy, coś mi się tak wydaje. Wychodzi na to, że zamek jest własnością prywatną. Czy jakoś tak jak w Szwajcarii. Zamknięte i nawet nie idziemy dalej. Zresztą tutaj jest w ogóle niezabezpieczone, więc dla turystów na pewno nie jest to oddane. Szkoda, szkoda, szkoda.
Ale wygląda kozacko. I ostatnie ujęcie z zamku. Gdzieś ponoć tutaj w przeszłości była stacja przeładunkowa bananów. Oczywiście teraz już nieczynna. Całkiem możliwe, że tam na dole jest właśnie resztki z tego. Idziemy, idziemy. Niby jest chłodno, 17-18 stopni, ale plecy mam mokre. Ostatni rzut oka. Chowamy się za górą i idziemy na szlak. Tamo, tamo. Wyżej, a potem jeszcze wyżej. Ale spoko, jest oznaczone. Wspinaczki tu uprawiać nie trzeba. Szlak jest fajny. Powolutku. I dojdziemy do celu. Robimy takie kółko, także wrócimy tam na parking, gdzie zostawiliśmy auto. 200 metrów wyżej. Ale widoki miazga, jedne z najfajniejszych. Ja jeszcze wam pokażę z prawej strony.
Czyli na każdym filmie jest wszystko jedno z najfajniejszych.
Tak, bo my pokazujemy tylko najfajniejsze rzeczy. Brzydkich rzeczy na Kanarach nie pokazujemy. Etap drugi wędrówki. Teoretycznie mamy iść tam na wprost i do góry i obejść tamtą górę. Ale jeszcze też jest taka opcja i to proponują, żeby iść tutaj tą ścieżką na dół. Tam na ten półwysep, który macie po lewej stronie, i ten półwysep nazywa się Punta de Sepultura. Nie nabijam się, naprawdę tak się nazywa. I w związku z tym koniecznie <laughs> trzeba go zaliczyć, także się przejdziemy, bo chyba właśnie razem z nim będzie te powyżej 10 km. No bo tak mi się wydaje, że optycznie 1/3 niby mamy zrobione, a wypadałoby jeszcze troszeczkę połazić. Nawet tutaj na takim odludziu cały czas coś się hoduje. Jakieś rośliny, mini plantacje. Trochę domostw też tutaj jest. Trzeba wykorzystać teren do maksimum. To, na co pozwala natura.
A my dalej do Punta de Sepultura. A tutaj mamy patent z La Gomery, bardzo często wykorzystywany właśnie tu w tych wzgórzach, żeby nie łazić góra dół, góra dół. Taka oto winda. I tam jest materiał spuszczony w dół i coś tam robią. Zardzewiałe, przerdzewiałe, ale działa. Idziemy dalej. Bardzo silne prądy od tej strony. Zresztą od każdej. La Gomera nie jest za bardzo wyspą, gdzie można sobie popływać w oceanie. Nie po to się tu przyjeżdża. O, i odsłonił nam się kolejny fajny widoczek. I już wam pokazuję. Aha. Ładna plażunia.
Same fajnie.
I Teneryfa w tle. Po lewej stronie skały Los Gigantes i z prawej strony szczyt wulkanu Teide. Jesteśmy na szczycie Punta de Sepultura. To lecimy z widoczkami. Nie wiem, czy będę w stanie to ogarnąć.
O, widać te Castillo.
A, faktycznie. <laughs> Dopiero teraz się zorientowałem. No, mamy zrobione 4,44. 254 metry do góry. Gdzie te 700? Nie mam pojęcia. Jeszcze mówią, żebyśmy zeszli sobie do plaży, która w tym momencie zejście jest do niej po prawej stronie. Ale odpuszczamy, bo widzieliśmy, że plaża malutka. Miał być tam wodospad, a został ciurek. Chyba dawno opadów nie było po tej stronie wyspy. Tam za rogiem jeden wąwóz. Tutaj za rogiem drugi wąwóz po lewej stronie. No i w prawo to jest ten, wzdłuż którego idziemy. Chyba dochodzimy już powoli do cywilizacji. Zaczynają się zabudowania mieszkalne. I według mapy będzie zaraz droga. Albo jej substytut. Pojawiło się troszeczkę wiaterku, dzięki czemu nie ma takiego upału. Jak powietrze stało, to się oddychać nie dało.
Chyba troszeczkę nie doszacowaliśmy trasę. 7,65 na razie zrobione. Może z połowa zrobiona. 555 ponad połowa.
Ponad połowa.
555 do góry, 3 piąte niech ci będzie. 60%. Tam są drogi. A my idziemy dalej w górę, bo droga w górę się nie kończy. I zobaczymy, co będzie dalej. Dotarliśmy do takiej mini przełęczy. Takie fajne widoczki. Fajna skała, wygląda trochę jak łeb uśpionego smoka.
Masz fantazję.
No pewnie, że mam fantazję. Kraina Yarpenna. Polecam się. Tu jest droga i tam schodzimy właśnie do drogi. Także teraz będzie mnóstwo metrów w dół. Tu jest Helka. A tutaj jest miejsce, po którym żeśmy łazili przez ostatnie kilka godzin. No i tam w dół do Playa del Sepultura i w sumie do Punta de Sepultura też. I teraz mi powiedz, że będzie trudne techniczne zejście i trzeba będzie wracać wszystko z powrotem. O, tam nawet woda na dole zebrana.
Nie. A tam są szlaki, widzisz? Wszędzie.
No, no. Jest gdzie tutaj chodzić. Ach, co nudno. No to idziemy.
Nie ma walki o przetrwanie.
Jak to nie ma? Woda nam się kończy.
Tak.
Tam gdzieś idziemy, gdzie te budynki na dole. Jeszcze czeka nas sporo zejścia. Ale systematycznie, powoli schodzimy w kierunku oceanu. Tam, gdzie zostawiliśmy auto. 9 km, 200 metrów, 620 metrów przewyższeń. Schodzimy w dół i non-stop fantastyczne widoki. 11 km, 150 metrów. Dochodzimy już do głównej ulicy, 632 metry, czyli było teraz cały czas w dół. 12 km, 350 metrów.
Ja mam 11.
No widzisz, no pewnie coś tam zmniejszy i wejdzie z 11,5, może 12. Także zaliczone. Zeszliśmy, nawet otworzyli tutaj budy, więc zaraz będzie jakiś lodzik. Także na dzisiaj to by było tyle. Wracamy do hotelu i potem idziemy coś zjeść. Jeśli podobał Wam się odcinek, wiadomo, kciuk w górę, sub i do zobaczenia w następnym odcinku Krainy Yarpenna. Cześć.
I mamy zachód słońca nad La Gomerą, w tle La Palma. I robi się wieczór. Ciemno, ciemno, ciemno i takie oto chmury. I Mordor tworzy się nad La Gomerą. Wieje już niesamowicie. Tylko tak te chmury widzę tutaj docierają i rozpraszają się na krawędzi wyspy. Ale jakbyśmy przejeżdżali teraz przez środek wyspy, tam przez te wszystkie lasy, to już by był dramat, ciemno i strach.